Pierwszy słoneczny, lekko mroźny dzień w roku 2002, 7 stycznia. Jesteśmy na obszarze krajobrazu chronionego Dolina Kosówki. Zbliżamy się do miejsca, które ja nazwałem kiedyś dwiema siostrami. Oczywiście tu kiedyś dzieciom opowiadałem całą historię o tych dwóch siostrach, które zawiedzione miłością króla Kazimierza Wielkiego właśnie tutaj przez litościwego Stwórcę zostały zamienione w dwie czekające nad rzeką olchy. No oczywiście olchy żyją znacznie, znacznie krócej niż ewentualnie hipotetyczna historia, którą mogłem opowiadać o królu Kazimierzu Wielkim, który przybywał, zbudował Nowy Radom. Niemniej, no, jest to jakaś taka legenda sympatycznie wspominana już w tej chwili przez moje dzieci. Więc no, kiedyś trzeba wymyśleć te legendy. Więc no, wymyśliłem, nie wiem jak długo one będą żyły. Jeszcze będą przekazywane, niemniej to ta legenda o dwóch siostrach, no to właśnie jest sprowokowana przez te dwie stojące olchy, olchy czarne, z których jedna już zamarła i niedługo sobie postoi, a druga z siostr jeszcze opiera się trochę czasowi, ale już widać, że również zamiera. No oczywiście teraz się zaczyna drugie życie, dlatego że tutaj wiele organizmów będzie korzystało z tejże olchy i z tego martwego drzewa. No przede wszystkim owady, jak się owady, to i ptaki się tu pojawią. Pewnie nie tylko. W międzyczasie ten teren łąki, który tutaj wcześniej była łąka właściwie kośna, no, zamienił się już częściowo w trzcinowisko w wyniku no, zaprzestania użytkowania, no i chyba wzrostu poziomu wód gruntowych. Ktoś wrzucił tutaj też jakąś płytę, która stanowi mostek, no i mamy strumień, który sobie tutaj płynie. Op. Dojście jest dosyć błotniste, trzeba będzie uważać. Wody, jak widać, w tej chwili jest całkiem sporo, jak na kosówkę. Tutaj przed 2-3 lata temu jeszcze było widać fragment czubka tej Jednej z olch, z dwóch sióstr, które tutaj, między nimi za chwilę przejdziemy, która tutaj rosła i na tym złamanym komarze, który tutaj spadł, bardzo często żerował i odpoczywał gąsiorek. No ale gąsiorki odleciały do Afryki. Będziemy je czekać aż do mniej więcej połowy maja, około w drugiej dekadzie maja się powinny pojawić. A dzisiaj bardzo fajny jest klimat z tym słońcem. No i oczywiście śnieg nam popadał po raz kolejny. O, bażant. Co prawda gatunek obcy, no ale już tyle lat jest w naszym ekosystemie, że właściwie możemy go przyjąć za gatunek no prawie zadomowiony. W każdym razie no, cieszy tutaj oko, tak jak rozmawiam z ludźmi, którzy tutaj spacerują, dla nich bażant no to jest synonimem dzikiej przyrody. No nie do końca tak jest. No ale to też jakiś element, który pozwala cieszyć się przyrody. Mamy tutaj turzycowisko. Ono jest podmokłe. Ciekawy jestem, czy tutaj też którąś z poczwarówek, które zostały stwierdzone niedaleko stąd, czyli zwężona lub jajowata, też na tym turzycowisko występuje. Należałoby to sprawdzić. No i za chwilę wychodzimy na skłon, właściwie na zachodni skraj Doliny Kosówki w tym miejscu. Tutaj niedaleko stąd było stanowisko, gdzie znaleziono archeologiczne, gdzie znaleziono z paleolitu, czyli starszej epoki kamienia, jakieś artefakty, także jest tutaj też tych stanowisk archeologicznych jest tutaj dużo i z różnych okresów archeologicznych, natomiast no, gdzieś tutaj na tym wzgórzu znajdowało się to stanowisko, więc może jeśli spacerując coś takiego znajdziemy, no to warto to chyba zgłosić do muzeum. A teraz udajemy się w kierunku stanowiska dokumentacyjnego Młyn, czyli takiego odsłonięcia geologicznego, które tutaj właśnie odsłoniła Kosówka i o tym będę za chwilę opowiadał. Chciałem wyjąć aparat i porobić jeszcze kilka zdjęć. Może mi się uda sfotografować też sikory, które się tutaj dookoła mnie odzywają. A no właściwie warunki są świetne, w przeciwieństwie do tego, co było właściwie naszym doświadczeniem przez ostatnie 2 tygodnie.